Cześć! Yamaha już prawie, prawie złożona. Tak jest. Jedno, co się trochę mi nie pasuje, to to, że jak tutaj fajnie to domalowałem, że są takie prześwity i ona jest taka żółta, ale trochę zielonawa i takie, no, nie jest jednoznaczny ten kolor. Tak, tutaj po prostu z tymi boczkami poniosła mnie fantazja i dałem za dużo warstw po prostu żółtego. I tutaj on to pokrył dosyć fajnie na żółto. I to się trochę wyróżnia na tle całego motoru. No, także taki element, ale obczajcie w ogóle tutaj, jak pomalowałem ten błotniczek. Mega mi się to malowanie podoba. Zaraz biorę się za montaż tego, ale fajny ten pas jest. Dodałem tutaj jedyny element, który ma czarny spray. Powiem wam, że ten czarny daje takiego, no daje takie coś, że wygląda to naprawdę, naprawdę nieźle. No tutaj w ogóle nie ma czarnych elementów, w sensie czarnego koloru na tych pasach i tak dalej. Też to ładnie wygląda, ale no cóż, nie będę się już rozwodził na ten temat. No, będzie pasował. Biorę się za montaż tego. I już niedługo jazda. Będzie jazda. A teraz ten. Zrobiłem te migacze. Patrz co. Pyk. Zrobiłem migacze, już normalnie świecą. Z tyłu czerwony, z przodu biały. Także jest git. No i podświetlenie tablic zostawiłem zielone. Ładnie to wygląda. Podoba mi się. Teraz muszę po prostu jakoś te handbary przymocować tak, żeby nie rysowały mi tutaj baku, bo tutaj wystają takie śruby. Nie wiem, czy to... O, teraz widzisz. Tutaj śruby wystają i to rysuje bak. Muszę to jakoś obrócić. I można powiedzieć, motor gotowy do jazdy. No ale okej, koniec tego gadania, trzeba brać się za robotę. Git.
Jest jakaś różnica? Poczekaj. Jest. O, ma być od tej strony. W ogóle, jeśli ktoś z was wpadnie na taki głupi pomysł jak ja, żeby malować motor, powiedzmy taką Yamahę, to naprawdę trzeba uważać właśnie na takie pierdoły, jak widzisz. Bym w ten sposób to przykręcił i wtedy musiałbym na nowo znowu to rozkręcać, zakręcać, bo byłoby od złej strony. To samo z tymi boczkami. Jeśli ktoś chciałby już malować taką Yamahę, to zdejmuje się cały przód, najpierw nie odkręcając tych boczków, bo tam nie ma praktycznie dostępu do tych śrubek potem, nie? Tylko po prostu zdejmijcie tą górę, tutaj to, i zdejmijcie cały przód, a potem odkręćcie sobie te boczki. Ja na to oczywiście wpadłem dopiero później, no ale to też przez to, bo malowałem elementy nie wszystkie naraz, tylko w różnych tam odstępach czasowych i to dlatego. I ile ja się nadenerwowałem, jak już miałem przykręcony ten przód, nad tym, żeby dokręcić te boczki, to jest po prostu no. Także jak coś, to zdejmujcie cały przód i potem dopiero te boczki, i potem nakładajcie też cały przód, bo tak po jednym elemencie to jest oj, no mordęga po prostu, tyle wam powiem. Ale jakoś się udało i to głównie dzięki temu magnesowi, co znasz pewnie z innych odcinków, jak wyjmowałem z baku, bo mogłem tym magnesem sobie tam śrubkę jakoś dopasować, nie? Takie rzeczy po prostu. Okej. Teraz jak to szło? Jak to szło? Tak to szło. Tak jest. No. Nie no, ale wyszedł ten błotnik naprawdę, powiem wam, fajnie. To też przez to, bo malowałem go na świeżym powietrzu, na dworze, a nie tutaj. I też widziałem mniej więcej w które miejsce ile dać lakieru i tak dalej. I o wiele lepiej mi się po prostu malowało na świeżym powietrzu, także drugi raz w zimę nie malowałbym motoru. Wstrzymałbym się do wiosny, bo naprawdę z tymi temperaturami, które są, to kiepsko. Muszę wam powiedzieć, kiepsko. Co tu nie wchodzisz? Dziwne.
No właśnie. O. No, więc jak coś, to polecam na świeżym powietrzu malować ten motor. Przynajmniej się nie wdycha tego dziadostwa też. Chociaż no stosowałem... To nie jest ta. Stosowałem maskę do malowania i fajna sprawa, powiem wam. Jest i ukończona w końcu. Także nowy rok będzie już zaczęty przynajmniej z jedną rzeczą skończoną. Yamaha jest już ogarnięta. Tak to się prezentuje. Ten błotnik. Ach, podoba mi się. Naprawdę, mega się jaram. Jaram tym błotnikiem. Tutaj chlapacz, znaczy no osłona tarczy. Już niedługo będzie prezentacja tej Yamahy gdzieś w polach. No ale tak mniej więcej to wygląda. Napisz w komentarzu, co sądzisz o tym malowaniu, czy mi się to w miarę jako tako udało według ciebie. Według mnie jest spoko, jak na te warunki, które widziałeś, o ile oglądałeś wcześniejsze filmy. I malowanie sprayem to jest naprawdę bardzo dobra robota, nie?